Szybko, szybko. Krótki, ponagrywam go na szybko, ponagrywam go na szybko, bo kurde, kurde.
Krótki, bo mam mało baterii, jak widzicie, mało baterii, jak widzicie.
Jak widzicie, mam tylko osiemnaście procent baterii, osiemnaście procent baterii.
Jak widzicie, mam tylko baterii.
Weszła, o, no i mnie zjedli, o, no i mnie zjedli.
Weszła.
No i znowu mnie zjedli, no i znowu mnie zjedli, tak mam.
Tak mam.
No i znowu mnie zjedli, no i znowu mnie zjedli. Próbowałem nagrać, próbowałem nagrać,
Kurde, kurde.
<clears throat> Próbowałem nagrać, próbowałem nagrać przed tym filmem, ale mi się niestety mik, ale mi się niestety, niestety mi się nie zapisał, niestety mi się nie zapisał.
Przed tym filmem jeszcze filmik. Kurde, kurde. Pisał.
A miałem, a miałem czterysta i był, byłem dwudziesty szósty, byłem dwudziesty szósty.
A czterysta i był.
Uciekać, uciekać. No i tu bulak, no i tu bulak. Dobra, to będzie chyba, dobra, to będzie chyba, on mnie za mocno muli, on mnie za mocno muli.
To będzie ostatnia próba. To będzie ostatnia próba.
Dobra, i to by było na tyle, tyle, na tyle w tym odcinku.
Dobra, i to by było na tyle, tyle.
Na tyle w tym odcinku, cześć!